Witam wszystkich. Z tej strony Zen, a to jest Neverwinter Online. Yy, teraz dopiero zauważyłem, że za tym, za arcydruidem Porodnym Brzaskiem stoi jakiś coś. Z goblin. Chyba. Goblinka. Ale nieważne.
The elemental threat continues.
Z arcydruidką. Ale niech będzie. Trudno dostępne miejsca.
The Black Earth mercenaries were entrusted with the protection of Helm's Hold. The fact that they are secretly a cult is of grave concern to Lord Neverember.
Mhm.
The elemental seeds you recovered have restored balance for a while, but the cult will seek others to power their node. Whatever their ultimate aim with this node, we must recover more elemental seeds. Preventing them from falling into the cultists' hands buys us time to discover their plans. To that end, I ask you to venture to Pirate Skyhold, where Zhentarim agents have noticed some suspicious characters in the guise of monks. There may be nothing to it, but we must be vigilant. Minsc will meet you there.
Okej, spoko. Ale my chcemy jeszcze pójść do Lorda Neverembera, który da nam płaszcz. Bardzo fajnie, że dostaniemy y, z tego zadania... Ślepy jestem. Trudno dostępne miejsca. Yy, trafienie krytyczne i przebicie pancerza. I tak samo tutaj trafienie krytyczne tutaj dostaniemy. Bardzo, bardzo fajnie. Z tego względu, że yy, z tego co pamiętam... O, właśnie. Rzeczy. Ciekawe jest to, że przez, przed chwilą te rzeczy były widoczne. A, mało istotne. Okej, robiąc te kolczugi dużo szybciej zdobywamy doświadczenie. Co ja mówiłem? Że tak, że trafienie krytyczne i przebicie pancerza, bodajże te dwie rzeczy dają nam bonus, yy, który polega na tym, że że, że, że zadajemy więcej obrażeń. Znaczy zwiększają nam się moc, o ile dobrze pamiętam. A ja mam pójść tutaj do Lorda Neverembera, żeby pójść na audiencję. Jorge? Mm, mm, salutują mi nawet. Bardzo miło. Siema. Czy ty jesteś? Nie ten, nie ufam ci. Czemu tak latasz sobie po prostu? To jest bardzo nieufne. Nie popisuj się. No.
Greetings.
Ah, you've come at last.
Mhm.
My ears have been ringing with your praises from Sergeant Knox and a host of others. I understand I have you to thank for the safe return of the Crown of Neverwinter, thwarting the orc threat in the Tower District, and a long list of other services to the people of Neverwinter. Let it not be said that Lord Dagult Neverember does not pay his debts. I commissioned the craftsmen of the city to create a gift befitting one of your stature. I also name you a friend of Neverwinter.
Dziękuję, Lordzie Neveremberze. Poza tym masz bardzo fajny pancerz.
If you wish to continue to be of service to this city, I suggest you speak with my advisors here in the Hall of Justice. They can provide you with more information about specific activities that would benefit from your attention. I ask that you would also check back with me frequently. I often have tasks that require the expertise of someone such as yourself, and I pay very well.
Okej.
Again, thank you on behalf of myself and the people of Neverwinter.
Wszystko dla mieszkańców Neverwinter. Ty za bardzo mnie nie obchodzisz. Dzięki. Hmm. Co to jest za zadanie tutaj? Audiencja u protektora. A, odbierz na... A, okej. Tu. Akceptuj. Okej. Bierzemy ten płaszcz. A, jest dosyć niezły. W każdym razie i tak idziemy do powietrznego dominium piratów. I muszę pamiętać, że są e, zadania od tamtych ziomów. Okej, powiedzmy, że zrobię coś takiego. Nic się za bardzo nie stało. Czemu ty się nazywałaś Lee jeden? Co to za imię? Jak możesz nazwać? Mm. Ja niespecjalnie lu- lubię czegoś takiego. I podoba mi się to, co zrobili bodajże w World of Warcraft, że nie można swojej postaci nazwać y, z cyframi wewnątrz imienia gdziekolwiek, ani... O, w dupę, co tu się stało? Okej. Okay. Ani nie można yy, było tam na początku i na końcu dać x-ów. Coś w tym stylu.
You and I will dispense justice together again.
Mhm.
It seems the druid is suspicious of some monks, and we must investigate. Boo and I look forward to adventuring with you once more. Let us hope there will be much fighting, and Boo has the chance to show his prowess. You will have to watch closely. His prowess is small and easy to miss.
Bardzo dobrze powiedziane. Bo nie zdradza wszystkich swoich umiejętności.
I teraz idziemy... Aha, bo musiałem z nim pogadać. No spoko. Okej, niech będzie. Konsumpcyjnych... Nie. Mam zresztą dużo mikstur. Idziemy do powietrznego dominium piratów, żeby pozabijać trochę mnichów. A co tam? Ja. Spoko. Nic się chyba nie stanie takiego złego. Najwyżej pozabijamy trochę mnichów. mnichów. Wydaje mi się, że to będzie y, ziarno powietrza. A potem do góry Hotenów będę musiał pójść, zebrać ziarno... Yy, ziarno, ziarno ognia. Okej, trudno dostępne miejsca są tu, a tutaj kryjówki króla piratów. A, okej. Spoko. O, tu masz dla mnie. Załogant kompanii Jargo.
There were some weird-looking strangers came through here recently, now you mention it. What do they call themselves now? Oh, mystics, that was it. They said they were looking for a place to meditate in peace. Seemed harmless enough. We sent 'em out to the Isle of Wind and Flames, an earth mote not far off.
<laughs>
If I were you, I'd stay away though. That big bald fellow just came through, seemed like he meant business. Still, if you are sure you want to go, head back onto the skyship. Casting off in a moment, and we can take you to the island.
Spoko. Idziemy tutaj, żeby pójść na wyspę powietrza i płomienia. Czy coś w tym stylu. Powietrza i ognia. Tak myślałem, że może pierwsze dwa nasiona będą w jednym miejscu, a potem każdy w osobnym, ale... Uuu. Siema. O, jesteś Mińsk. Bardzo miło.
Here you are at last. Boo was wondering where you got to. We are anxious for justice to be dispensed with great violence.
<laughs> Jak się tu dostałeś?
When there is evil to be fought, there is no time to wait. Beware, there are fiery barriers blocking the way. If I were by myself, I would have walked through, but I do not wish to singe Boo's fur.
No, trzeba jakoś ominąć te pułapki.
What you say is wise. Boo said much the same thing. Now you are here, we can proceed. I am eager to put Armored Boo to elemental backside with righteous fury!
<laughs> Spoko. Idziemy. A, ty mnie prowadzisz? Spoko, nie ma sprawy. Jeszcze nie dostałem poziomu, czyli między sześćdziesiątym a siedemdziesiątym poziomem dużo wolniej zdobywa się poziomy. Spoko, nie ma sprawy. O, yy, Furia Ognia, Razor Blasty, czarowniki. Okej. To tutaj jest słabe w każdym razie.
Jakiś kolista popiołu. Gin, nędzarzu. O, zaznaczyłem go, bardzo miło.
You having fun, Boo?
Bo na pewno dobrze się bawi. O nie! Nie. Hmm, hmm, hmm. Tak myślałem. Złej identyfikacji, tu miksturka. Dobrze, niech będzie eliksir celności. Eee, zobaczmy. To w ogóle odrzućmy, to są już słabe. Hmm. Czyli mamy co? O, obrona albo trafienie krytyczne. Wiadomo, co wybiorę. A, czy jest koksownik powoduje ogień. Może być. O.
How come we're on guard detail? Why are those air cultists running the show?
They keep saying there can be no fire without air.
No też racja.
You have to admit they have a point.
Rubbish! We're just as powerful as those howling goons. And I heard Vanifer's making a devastation orb.
Oj.
Hey, someone's disabled the gate.
Hmm. <laughs> Mińsk. Okej, siema. A, czarownik jest bardzo słaby, okej. Okej. O nie. Mógłbym je zrzucić i wtedy bym umarł. Kultyści żywiołów pracują wspólnie, lecz niełatwa to współpraca. No w sumie. Nie chcą się dogadać, więc to jest nam w sumie na rękę, że nie do końca się dogadują. E, zbrojne. To jesteście słabi. Okej. Było nietoperze, których e, no nie do końca mi poszło. Okej, kolejni nietoperze. Ale nic nie zrobili, więc nie przeszkadza mi to aż tak. Tutaj, a potem coś tam. Przerwij zbieranie nasion. Aha. O nie, co to jest? Chocobo. Nie, Strider jeździec. Okej. Okay. Ale go zdenerwował. Nie można denerwować Mińska, bo Mińsk cię zabije. Co ty sobie tu myślisz? Okej. Tam mnie ktoś atakował, czy, czy mi się wydawało? Okej, tam są kultyści powietrza. Okej. Nie ma sprawy. Co mamy tutaj? Pomarańczowy wiritol i drewo... Drewno, nie drewo. Drewno mahoniowe. No to są nędzarzyki, okej. Robimy coś takiego.
Okej. Czy to byli kultyści powietrza? Widać po innym kolorze ee, pancerza. Ci ognia. Okej. Hmm, no niech będzie. Nie ma potionów. Co ty sobie myślisz? A, weźmy, pijmy tą miksturkę, mam ich pełno. No dobra. Weźmy sobie też to. Ile to trwa? piętnaście minut. Okej. Kolejny koksownik.
By the power of the conflagration of the elemental plane of fire, reveal to us the elemental seed!
I...
Grant Vanifer the power to complete the orb! The eternal flame will bathe the world in fire!
Oj.
My fist is getting itchy, as is my hamster. We must fight something.
Okej. Ziomuś... Okej, zróbmy coś takiego. Hmm. Ty, ciebie możemy tak zabić. Okej. I ciebie też tak zrobię. Tamtym się nie przejmuję, mam tylko tysiąc trzysta coś odjął. Okej. Okej. A, to było ciekawe. Zostali no, zaznaczeni nawet jeżeli ten. Nawet jeżeli on zginął z opóźnieniem, bo dopiero wtedy policzyło go, że zginął od tego ciosu. Ciekawe. No okej. No. Okej, pozbierajmy sobie rzeczy. A, dobra, podniesiemy uroki. Co tam? Większa mikstura leczenia, jakieś cosiki. Zwój może być. A, to okej. To możemy zabrać nasiona. Nasiono ognia jest nasze, czyli teraz nasiono powietrza troszkę dalej. O, arkana? Arkana, bardzo fajnie. Żywiołaczy ogień, spoko. Już jeden żywiołaczy ogień, powiem, pamiętam, że podnosiłem chyba w poprzednim odcinku. Ale chyba nie będę zbyt szybko ich wykorzystywał. Nie jestem pewien. Jutro mam prawie dziesiąty poziom. No, zobaczymy w każdym razie. O, pułapka. Ojej. A w sumie ta pułapka jest nędzna, bo mi zrobiła...
Okej. O, weźmy to. Okej. Zróbmy coś takiego. Wszystkich ich zabijamy? Wszystkich ich zabijamy. Bardzo miło. Co to było? Wynaturzona skóra. Spoko. Coś jeszcze? Nie. Idziemy dalej. Eee, złodziejstwo? A tak, jeden podnosiłem zestaw złodziejski. Żywiołacza ziemia. Miło mi. Jakieś znaki. Jakieś coś. Huragan. Siema. A, jakiś łucznik tam. Okej. Zabijmy tego strzelca. Jest wkurzające. Okej, nie atakujemy obu, więc musimy zrobić to. Okej, zabijamy cię. I nędzarzu. Okej, co tutaj ciekawego? A, weryfikacja. Okej. Musimy się pomodlić. Eh, nie będę czekał trzech minut, więc nie. Idziemy dalej. Znowu o nietoperze. O. Jeździec toporodziob. Okej. Okej, więcej tego nie użyję, a w każdym razie nie za szybko. On ma łuk na tym jeźdźcu? Go for the eyes. No nie, w sumie ma rację. Trzeba po oczach. A, idziemy dalej. Tam jacyś się już pojawili. Okej. Mordować. Wszystkich atakują. O, jak miło. czternaście tysięcy ja zadaję. E, mm. Ja może mam takie po prostu duże trafienie krytyczne. Jakie, jaką miałem szansę na trafienie krytyczne? To mi daje plus dwanaście i siedem procent, ale dwadzieścia osiem coś, trzydzieści procent powinienem mieć po założeniu tamtych rękawic i butów. Zobaczymy. Zabijmy tego zioma. Okej. I ciebie zaznaczyłem. Jak miło.
Okej. Bardzo fajnie. To tylko jakaś tam kasa. siedemdziesiąt cztery koprów. Okej. I koksownik, i rytuał powietrza.
Fools! The tree of elemental balance cannot avail you. Our devastation orb will soon be complete.
Mm-mm.
Our howling hatred will be unleashed, and Neverwinter will be destroyed.
Nie, Minsc was powstrzyma, bo to Minsc jest głównym bohaterem. Już nie Martin, to Minsc. Okej. Okej, zróbmy po prostu coś takiego. O. O. Co ty sobie myślisz? O, okej. No i co to było właściwie? Co tu się stało, że osiemnaście tysięcy zadało? Czy ja y, o czymś nie pamiętam po prostu? Muszę o czymś nie pamiętać. Że mam jakąś szansę na zadanie, nie wiem, natychmiastowej śmierci? Sam ten jeden cios to było czternaście tysięcy. Okej, tu kolejny łucznik. O! Martin niestety umarł. No to tych zaznaczyło, bardzo miło. Warto zaznaczyć, so, znaczy użyć tego ciosu na najsłabszych ziomach. O, jest nasiono. Zaraz, najpierw pozbieram rzeczy. Co tutaj ciekawego jest? O, może być srebrzysty urok. W sumie powinienem je zbierać, żeby... Żeby, żeby... O, wezmę. Okej. Bierę. I teraz to. Szkoda, że nie pojawia się takie wielki, fajne coś, tylko po prostu mi zbiera. Czyli co, dostaję trochę trafienia krytycznego stąd i sporo trafienia krytycznego stąd. Tracę co? Odbicie tracę, ale... Okej, czyli teraz mam trafienia krytycznego dwadzieścia osiem przecinek siedem procent.
You are looking quite furry today, Boo. Yes, you are. Yes, you are.
To i to. trzydzieści przecinek siedem. Czyli to się... Yy... A, dwa procent, okej. Spoko, nie ma sprawy. Tu nie było żadnych tych, okej. Bardzo mi miło. Idziemy.
Czyli teraz znowu musimy pójść do... Zaraz, cztery żywioły. Okej, to jest żywiołacze zło, albo coś w tym stylu. E, nie, nie to. Kampania. Zobaczmy, gdzie tu jest żywiołacze zło. O, Hero of Neverwinter. Jo, spoko. Wróć. Elemental Evil zamknięte. Nie, to nie jest żywiołacze zło. To co to jest? No i wszystkie są tu pozamykane. Hmm. A, mniejsze. Idziemy sobie do... Nie podoba mi się tylko to, że kiedy mam płaszcz, to ten yy, miecz przechodzi przez płaszcz. Co to jest? Wielkie modlenie się? Nie. A, ten ziom ma aurę, okej. Rozumiem. A i tak idziemy do enklawy protektora, żeby oddać zadanie arcydruidce i zobaczyć, co takiego następnie zrobi, no bo nie wiem za bardzo. A właściwie mogę kliknąć yy, żywiołacze zło. O. Yy. A, okej. Czyli zajrzeć we wszystkie szczeliny mam. Hard to reach places to jest trudno dostępne miejsca, tak. Swords for everyone. Czyli jedno zadanie, a potem będę mógł robić kampanię tych yy, żywiołaczego ognia. Znaczy żywiołaczego zła. Okej. Spoko. Co tutaj ciekawego w ogóle jest w tej kampanii? Tu kolejna aura. Okej, spoko. Te, arcydruidka. Kula zniszczenia to zaiste niepokojące wieści. Wyzwolona energia chaosu żywiołów może spowodować prawdziwą katastrofę. Kula zniszczenia utrzymuje ją w równowadze, a kiedy zostaje użyta, moc wydostaje się w formie trzęsienia ziemi, burzy ognia, ogromnej fali lub śmiercionośnego tornada. Powiadomię lorda Neverembera o tym nowym zagrożeniu. Musimy zdwoić swoje wysiłki. Obawiam się, że może być zaledwie początek tej walki. Te kulty są o wiele potężniejsze niż nam się wydawało. Zasadź nasiona u stóp drzewa, to rozproszy ich energię i przywróci równowagę.
The elemental threat continues.
Okej. Zasadziliśmy nasiono ognia, ale domyślam się, że to chodzi o oba nasiona. I moc się rozprasza. Bardzo fajnie.
To co, teraz z nią? O, i co tu się teraz stało w ogóle? Wcześniej tego nie było. Yy...
Balance is restored for the moment, but we must remain vigilant.
Nie, zaraz. A, Minsc ma zadanie, okej. Tak, tak.
There are evildoers who need butt-kicking!
Mhm. Miecze dla wszystkich.
Now that Morning Dawn knows what the cultists are planning, she fears they will try to destroy her balancing tree. This we must not allow.
Mm.
Neverwinter guards are brave and strong, but they are not heroes. You and me and Boo, we are heroes. The three of us should stand guard over the tree. Go and relieve one of the guards on duty when you are ready to stand watch.
Okej.
No evil will escape our vigilance.
Okej, nie ma sprawy. Wezmę ten hełm, będę nosił, bo ogólnie myślę, że trzysta dziewięćdziesiąt przebicie pancerza jest lepsze niż trzysta sześćdziesiąt. A właściwie czterysta przebicie pancerza niż trzysta sześćdziesiąt trafienia krytycznego w zaokrągleniu. Więc myślę, że jest ok. E, co, co, co? Stań na straży drzewa równowagi. W którą to jest stronę? Tamtą? Jest śledzone, więc muszę pójść i zobaczyć. A, z tym wziąłem pogadać. Spoko. Powodzenia. W sklepach możesz kupić kilka rodzajów towarów konsumpcyjnych, między innymi mikstury czy zestawy wspomagające. Korzystaj z nich, aby zapewnić różne rzeczy. O, coś stało. Możemy się pomodlić w każdym razie. Okej, idziemy chronić drzewo. Jak już zeskoczymy, to się zaczyna. Okej.
Go, my servants. Show them Olhydra's fury.
Mm, okej, czyli będą cztery fale, domyślam się. Gdzie oni są? Tam. Okej, udało się. O, coś. O! Po oczach ich. Okej. Następni. Spoko. Pokonuj wszystkich napastników. cztery procent. Nie ma mikstur. A, za, ta, za dużo. Okej, co to za trolle jakieś? Trolle morskie.
Teraz to będzie dwadzieścia pięć procent zanim e, przyjdą następni ziomowie, czy? Tak, chyba tak.
Easy, Boo. Leave the fighting to me.
Okej. Tak, dwadzieścia pięć procent. Okej, nie ma sprawy. Damy radę. Sobie pozbierajmy troszkę, to są, niech będą miksturki. Chyba z tamtej strony są, co? Dokładnie. Piekielne ogary. Hmm. Okej. Nie, e... Nie ma. No, dwanaście tysięcy trzysta, dużo zadałem. Nie, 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 nie. Okej. Okej. Gdzie są następni? Tu jakiś ziom. Żywiołak ognia. Ziom, nie, e. Co ty sobie tu myślisz w ogóle? O, akolita popiołów. Spoko. Zabijamy ich wszystkich.
Leave the fighting to me. Of course they fail. How can they succeed without my help?
O.
Take the tree, then the rest of the city.
Okej. Coś czuję, że ten odcinek będzie dłuższy, bo mam pięćdziesiąt dwa procent już, a tutaj yy, trzydzieści minut. Albo i nie. W tym miejscu skończymy ten odcinek. Widzę, że się za bardzo nie ruszają. Wiadomo, jak się podobał, dajcie lajka. Jak się nie podobał, no trudno, dajcie dislike'a. A jak chcecie w przyszłości widzieć więcej moich filmów, no to subskrybujcie kanał. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!